Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o łańcuszkowaniu barbarzyńców. Ok, od razu powiem, że wiem, że taki odcinek już u mnie był, ale dzisiaj powiemy sobie w trochę bardziej zaawansowany sposób i mam nadzieję też w trochę lepszy sposób pokażę Wam, jak te łańcuszkowanie barbarzyńców robić poprawnie, bo jest tutaj wiele niuansów, o których nie mówiłem w poprzednim filmie. Także od razu przechodzę do rzeczy. Na początku powiem po prostu, o co chodzi w łańcuszkowaniu barbarzyńców. Chodzi tutaj o nic innego, jak po prostu o zaatakowanie kilku barbarzyńców jednocześnie. Tutaj akurat widzicie, kiedy robiłem to z Kaharem, tak? Mam tutaj zapisany raport na Budice i zobaczcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Udało mi się ich ubić, tak, używając tylko jednego uderzenia. I teraz dlaczego to będziemy w ogóle robić? Będziemy to robić, żeby oszczędzać punkty akcji. Dlaczego tak jest? Ponieważ jeżeli zobaczcie, szczególnie w KVK, jeżeli będę chciał zaatakować jakiegoś barbarzyńcę, to będzie mnie to kosztowało aż 80 punktów akcji, co jest dosyć drogo na jednego barbarzyńcę oczywiście, tak? Natomiast jeżeli mam coś takiego jak obrażenia obszarowe i uda mi się złapać tego barbarzyńcę, to okazuje się, że używając tylko 80 punktów akcji, będę mógł tych barbarzyńców zabić na przykład 3, 10, 15, 20, a niektórzy mają swoje jakie rekordy, nie wiem ile to jest teraz, czy 40, czy 50, bo ostatnio się tym nie interesowałem, ale są osoby, które są tego w stanie zrobić naprawdę dużo. Jakie są korzyści? Korzyści są w miarę oczywiste. Każdy barbarzyńca może nam rzucić klejnoty, rzuca nam przyspieszenie, rzuca nam doświadczenie, rzuca nam surowce. W KVK rzuca nam też materiały. Więc jeżeli jesteśmy w stanie zabijać tych barbarzyńców dużo, nie używając przy tym dużej ilości punktów akcji, no to oczywiście jest to fantastyczna sprawa, bo niejako łańcuszkowanie barbarzyńców to po prostu zbieranie nagród za darmo, tak? Czyli nic nie wydaje, a różne rzeczy dostaje. Ale oczywiście trzeba to będzie robić w umiejętny sposób. Przede wszystkim najważniejsza rzecz, to trzeba mieć dowódcę, który będzie miał te właśnie obrażenia obszarowe. No i ja tutaj akurat w moich marszach, które tutaj mam, używam sobie Herakliusza i Zygeliang. A używam ich dlatego, bo oni mają te obrażenia Obszarowe najlepsze, czyli takie, zaraz to zobaczycie, takie swoiste kółko, tak, które i uderzają wszystkie marsze, które są w zasięgu tego koła. Moglibyśmy oczywiście tutaj jeszcze używać YSG, którego ja nie mam, a który przy swojej ekspertyzie ma te obrażenia obszarowe też właśnie na zasadzie takiego koła, no ale to wiecie, to jest teraz dosyć duża inwestycja, ja jej na pewno nie będę robił. Oczywiście łańcuszkować barbarzyńców możemy też innymi dowódcami, którzy mają te AOE, czyli Area of Effect Damage, czyli właśnie chodzi o to, że uderzamy kilka marszów naraz, natomiast niekiedy to będzie na przykład w Sansu, to będzie taki dosyć mały wachlarz. Ethelflaed ma trochę większy ten wachlarz, tak, i ona też może zaatakować kilku naszych wrogów, natomiast oczywiście każdy inny dowódca będzie to trudniejsze, jeśli nie ma tych obrażeń obszarowych, tak jak mówię, dookoła. Zaraz zobaczycie zresztą, o co dokładnie będzie mi chodziło. I teraz tak, jeżeli robimy te łańcuszkowanie, to możemy do tego podejść na dwa sposoby. Albo staramy się zrobić jak najdłuższy łańcuch, co za chwilę będę się starał Wam pokazać, albo po prostu wrzucamy jakiś marsz w miejsce, w których mamy dużo barbarzyńców i po prostu chcemy zaatakować, nie wiem, trzech, czterech naraz i to jest koniec, tak? Więc wtedy się nie zastanawiamy i szukamy następnego miejsca. Bardzo dobrymi dowódcami, takimi, którzy są dostępni na początku gry do tego, jest właśnie ten wymaksowany YSG i jest Ryszard, ponieważ Ryszard przy okazji będzie nam się świetnie leczył. I nie tylko będziemy zabijać barbarzyńców, ale też nie będziemy musieli zmieniać tego marszu. Dlatego też Ryszard na 5-1-1-1 albo 5-5-1-1 jest naprawdę całkiem spoko do tego jako pierwszy dowódca. Ja akurat będę używał tutaj moich łuczników, więc mam z jednej strony Henry'ego, z drugiej strony mam Boudikę. Chcę też, żeby ci barbarzyńcy w miarę szybko umierali i dlatego są mi potrzebni. Więc zobaczcie, tutaj Henry Zygel Young, oni powinni mieć dużo lepsze uderzenie, no i tutaj będę miał Boudikę. No i zobaczymy, ile mi się uda. To oczywiście często zależy od miejsca i od rozłożenia tych barbarzyńców. Często to jest po prostu kwestia szczęścia. Natomiast zasada jest taka, że staramy się tak tych barbarzyńców, że tak powiem, rozłożyć i tak ich atakować, żeby atakować mniej więcej zwykle dwóch, tak? Czyli atakuję jednego i drugiego łapię w te obrażenia obszarowe. Jeżeli ten pierwszy zginie, to drugiego ustawiam później pod trzeciego i biję trzeciego, i czwartego, i piątego i w ten sposób mogę tych barbarzyńców zabić jak najwięcej. Ważne, żeby nie zabijać ich jak najszybciej wszystkich, bo wtedy po prostu będziemy tych barbarzyńców tracić i często straci się nam, że tak powiem, ta ścieżka, którą teoretycznie moglibyśmy wykorzystać, żeby zabić więcej barbarzyńców naraz. No i właśnie, za chwilę zobaczycie, jak to wygląda tutaj na moim Henrym, tak? I powinniście za chwilę zobaczyć te obrażenia obszarowe, właśnie to. I zobaczcie, ten drugi barbarzyńca, mimo że nie wykorzystałem na niego punktów akcji, sam do mnie przychodzi i sam mnie atakuje. I dzięki temu ja atakuję jego i na końcu dostanę też za niego nagrody. I teraz będzie bardzo ważna chwila przejścia, tak? Czyli właśnie atakuję tego drugiego barbarzyńcę, ale będę chciał oczywiście złapać tutaj tego trzeciego. Nie będzie to łatwe i tutaj musimy się skoncentrować. Póki jesteśmy, że tak powiem, w zasięgu strzału, bo teraz zobaczcie, mój Henry sobie idzie, ale ten barbarzyńca cały czas go atakuje. I to jest takie, że tak powiem, bezpieczny dystans. Problem zaczyna się wtedy, kiedy on mnie już nie atakuje. Zobaczcie, teraz są takie raz, dwa, dwie sekundy, kiedy on mnie nie atakował, a ja atakowałem jego. I to był problem, tak? Jeżeli bym odszedł za daleko, i to jest bardzo ważne, jeżeli odejdziecie za daleko, to niestety, ale tego barbarzyńcę stracicie, tak? Czyli jeżeli tak jakby on będzie musiał za daleko za wami chodzić, to straci wami zainteresowanie i niestety będziecie musieli iść gdzieś indziej, tak? Więc tutaj zobaczcie, o tutaj też próbuję, żeby mnie nie stracił, tak? Bo za każdym razem, jeżeli mnie straci, to niestety, ale będę musiał to łańcuszkowanie robić od nowa. Ci barbarzyńcy się przesuwają i niekiedy to jest plus, bo zobaczcie, teraz ten numer 52 przesunął się w moją stronę i bardzo dobrze. Dzięki temu mogę, że tak powiem, mój łańcuszek kontynuować. Natomiast czasem chamsko po prostu nam się będą odwracać od nas i będą od nas tak jakby uciekali. No i za każdym razem, kiedy nam się uda, to oczywiście jesteśmy na plusie, natomiast kiedy nam się nie uda, no to wtedy jest trochę słabo. Jeśli chodzi o zasadę, to tutaj staramy się zawsze myśleć, że tak powiem, dwa kroki do przodu. Trochę to są takie szachy, te łańcuszkowanie, czyli ja za każdym razem myślę, gdzie jest kolejny barbarzyńca i następny, i następny, i następny. I tak jak mówię, najlepiej jest wtedy, jeżeli atakujemy w jednym momencie dwóch. Kiedy atakujemy trzech, niekiedy jest spoko, jeżeli oni są bardzo blisko siebie, natomiast dwóch jest idealnie, bo dwóch bardzo łatwo można sobie rozprowadzić, nie tracąc przy tym ani jednego. Więc ja niekiedy robię nawet coś takiego, że kiedy widzę, że mógłbym na przykład zaatakować dwóch naraz, to staram się mimo wszystko wycofać, tak żeby atakować tylko jednego. Teraz będę miał, zobaczcie, taki swoisty problem, tak, bo będę chciał zaatakować tego z numerem 49, no i muszę mieć nadzieję, że ten tutaj poniżej, że tak powiem, da się złapać. I teraz kwestia, czy mi się uda złapać tego z numerem 49. Udało się złapać Wszystko się udało, ale to było naprawdę takie, że tak powiem, na pograniczu. Musicie też wiedzieć o tym, że jak będziecie robić te łańcuszki, że niestety, ale czasem wydaje nam się na mapie, że na przykład ten barbarzyńca wchodzi w to koło, w którym jesteśmy. Spróbuję Wam to teraz pokazać, że będzie, zobaczcie, teraz milimetr, że tak powiem, mi zabrakło. Niekiedy jest w tym kole, a niekiedy nie zostanie po prostu objęty tymi obrażeniami, tak? Także to niestety nie działa, że tak powiem, na milimetry. Zobaczcie teraz, o, przez moment widzieliście, mam nadzieję przynajmniej, tak, że był w tych obrażeniach, a zobaczcie, nie udało się go tutaj połączyć. Dlatego muszę podejść jeszcze bliżej niego i dopiero teraz został on tutaj, że tak powiem, podłączony. No i właśnie, często dochodzimy też do takiego momentu, gdzie naprawdę jest ciężko. Zobaczcie, od tego barbarzyńcy, którego tutaj mam, numer 52, mam teraz dosyć daleko, tak? Więc jest ciężko, ale zobaczcie teraz, co się stało. Fantastyczna sprawa. To najpiękniejsze, co się może wydarzyć, kiedy nowi barbarzyńcy nam, że tak powiem, wyjdą na nas w momencie, kiedy robimy ten łańcuszek, tak? Więc ja teraz, zobaczcie, nie idę już znowu w tego numer 52, bo tutaj miałbym koniec drogi, tylko wrócę się do tego numeru 50, tak jakby, bo ten się mi pojawił od nowa i spróbuję iść po prostu w drugą stronę, dokładnie to samo, co zrobiłem. Także niekiedy jest bardzo szczęśliwie i zobaczcie, ja sobie teraz ominę jednego barbarzyńcę tylko po to, żeby móc ten łańcuszek kontynuować, tak? Zresztą mój Henry nie ma takiego leczenia jak Ryszard i za niedługo ta zabawa się skończy. Oczywiście z Ryszardem mógłbym to robić niemalże w nieskończoność, ponieważ Ryszard będzie mi się tak szybko leczył, że mój marsz praktycznie nie będzie ginął, tak? Więc będzie mu o wiele łatwiej. No i teraz zobaczymy, czy cały ten, że tak powiem, mój chytry plan się powiedzie, tak? Bo tutaj wszystko to będzie na nic, jeżeli nie uda mi się połączyć tego tutaj numeru 51. Chyba przeszedłem trochę za daleko. O, tutaj jeszcze się udaje, ale zobaczcie, ten 51, to co mówię, czasem obrócą nam się barbarzyńcy w taki niemiły sposób i wtedy po prostu ich stracimy, ale na szczęście chyba się uda i wszystko jest, że tak powiem, zgodnie ze sztuką. Kiedy nie prowadzimy, że tak powiem, nagrania, wtedy jest o wiele łatwiej sobie to zrobić i możemy sobie to robić nawet na dwa marsze, czyli na przykład jednym marszem tutaj sobie, zobaczcie, będę chainował dalej tego Henry'ego, a drugim marszem będę robił tak samo z Boudiką, tak? Czyli to jest właśnie dlatego powód, że tak powiem, dla którego w ogóle to zrobiłem. Także Henry już tutaj uderza następnego i zobaczcie, teraz będę się starał, żeby ten numer 49 z kolei nie był u mnie uderzony, żebym mógł sobie, że tak powiem, dalej kontynuować tą moją podróż i tutaj podobnie będzie z Boudiką, ale Boudica to tylko taki sidekick w dzisiejszym odcinku, więc nią się nie będę jakoś specjalnie przejmował. Oczywiście kiedy życie nam się kończy, to wtedy już jest dużo trudniej robić te chainy, tak, bo zabijanie tych barbarzyńców będzie trwało oczywiście dużo dłużej. Moim ulubionym marszem do robienia tego to jest Boudica i Zhuge Liang, ponieważ oni nie dość, że mają bardzo dobre uderzenie, to jeszcze Boudica do tego się leczy, więc będzie tutaj pomagała. Natomiast teraz używam takich dwóch marszy ze względu na to, że właśnie próbuję robić te chainy dwoma marszami, tak? A kiedy potrzebuję dwóch marszy, no to muszę jakoś rozdzielić tych moich ulubionych dowódców i jakoś sobie też z nimi radzić. Zobaczcie, tutaj nie wiem, co tu się przed chwilą stało, że straciłem ten numer 50. Może on się też przed chwilą dopiero pojawił, to by dopiero było szczęście. Spróbujemy go jeszcze połączyć, a teraz się skupimy na chwilę na Boudice, tak? Czyli Boudica teraz też kogoś potrzebuje, że tak powiem, a ja sobie wezmę tutaj ten numer 50, bo później od 50 łatwo mi będzie przejść do numeru 48, który widzicie powyżej, i numer 50, później 49 i tak dalej, i tak dalej, i tak trochę w koło Macieju. Niekiedy wydaje nam się, że naprawdę jesteśmy za daleko od jakiegoś barbarzyńcy i niektórzy już odpuszczają i przed tym też, że tak powiem, przestrzegam, bo może się okazać, że ten barbarzyńca, tak jak tutaj ten numer 48 akurat niefortunnie dla mnie, ale czasem się tak zdarza, że ci barbarzyńcy gdzieś tam podejdą naprawdę blisko nas i wtedy się okazuje, że warto było, że tak powiem, czekać. Mój Henry już jest praktycznie na wykończeniu, więc nie ma większego znaczenia, czy uda mi się podłączyć ten numer 50, który jest na dole, czy nie. O, on się jeszcze ode mnie odwraca, więc ja sobie już po prostu odpuszczę i pokażę Wam na końcu raport, jak będzie wyglądał, jeśli chodzi o Henry'ego. Natomiast tutaj jestem w bardzo trudnej sytuacji z Boudiką. Zobaczcie, mam tutaj co prawda jeden marsz, którym mogę jeszcze wyjść, ale dosyć daleko jest do tych marszy u góry. I właśnie w takiej sytuacji nie warto odpuszczać, warto sobie jeszcze podejść do góry i po prostu spróbować, tak, czy mi się uda. Oczywiście niekiedy jest taki pech, że nawet tego jednego barbarzyńcę, które tutaj mieliśmy, stracimy, ale zobaczcie, cały czas mam szansę, że gdzieś tam uda mi się jeszcze podbić tego 49. Jeżeli on by jeszcze zrobił, że tak powiem, dwa kroki na dół, to wszystko byłoby w porządku i zobaczcie, czy mi się uda, bo on tutaj trochę przeszedł na dół i teraz, ach, niestety teraz się wycofał. To było, to niestety, że tak powiem, gwóźdź do trumny dla mnie i zobaczcie, to co mówiłem, jeżeli spróbujemy za daleko się oddalić, to ten barbarzyńca niestety się od nas odwróci, powie nie, to nie, Odejdzie od nas i, że tak powiem, koniec zabawy. Natomiast na tyle, na ile nam się uda zrobić w ogóle ten łańcuszek, to i tak jest to tego warte. Ok, zobaczmy sobie teraz na raport. Pierwszy jest Henry, on jest dużo lepszy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 barbarzyńców udało mi się zabić Henrym. I teraz, jeżeli sobie podliczymy na przykład, bo tutaj dostajemy dosyć dużo przyspieszeń w tym KVK, tak, bo ja już jestem w sezonie podbojów i ci nasi barbarzyńcy są dosyć mocni, ale też dają fajne rzeczy, to sobie możemy podliczyć, ile dostajemy tutaj tych przyspieszeń, tak? Więc jeżeli dostaniemy, oni niekiedy dają przyspieszenia minutowe, ale czasem dają też przyspieszenia pięciominutowe. Nie będę teraz zliczał tego całego, natomiast naprawdę opłaca się. Oprócz tego dostaniemy też kryształy, co tam tak naprawdę nie robią wielkiej różnicy, chyba że robilibyśmy to naprawdę długimi godzinami, ale dają nam też surowce, dają doświadczenie, dają nam też materiały i to oczywiście zależy, komu na czym będzie zależało. Ogólnie jest to fantastyczna sprawa, trochę oczywiście czasochłonna, trzeba do tego mieć dobrych dowódców, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, natomiast na pewno jest to duży plus. I trzeba moim zdaniem też mieć jednak umiejętności, tak? Bo jak widzieliście, nie jest to takie łatwe. Łatwo można ten łańcuszek przerwać i wtedy jest troszeczkę inaczej. Mam nadzieję, że ten drugi odcinek trochę więcej Wam pokazał. Myślę, że już też mam lepszych dowódców do robienia tego łańcuszka. Mam też trochę większe doświadczenie i myślę, że ten odcinek naprawdę się przyda, bo w tamtym poprzednim naprawdę nie pokazałem zbyt wiele i myślę, że tutaj będzie naprawdę dużo lepiej. A jeszcze zanim zakończę, to chciałem powiedzieć, że to jest oficjalnie pierwszy odcinek nagrany na nowym sprzęcie. Mam nadzieję, że to widzicie. Mam też taką, że tak powiem, tarczę pop, może też dźwięk jest troszeczkę lepszy. Dajcie znać, jak to wygląda. Przepraszam, jeżeli są jeszcze jakieś niedociągnięcia, ale wiecie, jak to jest przy przeprowadzce, tak? Czasem szczotka do zębów gdzieś się zapodzieje, czasem jakiegoś pudła nie weźmiemy, czasem coś spadnie z auta i tak może ten odcinek nie będzie jeszcze idealny, ale obiecuję, że naprawdę teraz powinno się dużo polepszyć, szczególnie przy tych streamach i przy jakości, tak? Bo teraz gram już na pełnej jakości w Rise of Kingdoms. Myślę, że kiedy będę streamował, to odczujecie olbrzymią różnicę płynności gry i mam nadzieję, że ja tak samo. Także przyszłość, że tak powiem, widzę w kolorowych barwach, a na dzisiaj się już z Wami żegnam. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć.